Mam na imię Asia. Jestem uczestniczką Warsztatu Terapii Zajęciowej w Chodzieży. Jesteście ciekawi, co tutaj robię? Robię różne rzeczy. W pracowni gospodarstwa domowego próbowałam swoich sił w przygotowaniu różnych potraw. W pracowni rękodzielniczej wyszywałam. W pracowni ogrodniczo-plastycznej malowałam. A tu w komputerowej redagowałam warsztatową gazetkę. W stolarni jeszcze nigdy nie byłam i mam nadzieję, że do niej nigdy nie trafię. To ciężka, męska robota, a ja przecież jestem delikatną, młodą kobietą. Teraz jestem w pracowni ceramicznej. O, patrzcie, to właśnie moja grupa. Opowiem Wam, jak powstają ceramiczne naczynia. Jesteśmy grupą, która nie może bać się brudnej roboty, ponieważ pierwszym etapem powstawania ceramicznych prac jest przerabianie gliny, a to wiąże się z dużym bałaganem. Suchą glinę namaczamy w kotle, jak już ona zmięknie, to wyrzucamy ją na szmaty i ugniatamy. Wrzucamy, wyciskamy z niej ostatnie poty. A w sumie to ona z nas wyciska ostatnie poty.
Niektórzy w ten sposób wyładowują nadmiar energii. Jak już glina jest taka, jak powinna być, nie za miękka, nie za sucha, zaczyna się robienie wałeczków i łączenie ich. O, popatrzcie, jak mi to szybko idzie. Robię wałeczek i dolepiam. I kolejny wałeczek, kolejny i wygładzanie, żeby wszystko się dobrze razem trzymało. O proszę, już gotowa doniczka. A teraz Adaś lepi swojego giganta. Prawdę mówiąc, wcale nie jest to takie proste. Adasiowi zajmuje to jakieś 45, no może 47 sekund dłużej niż mi. Wałeczek i dolepianie, wałeczek, dolepianie, kolejny wałeczek i dolepianie. I tak w kółko.
Gładzenie i wyklepywanie. O proszę, jak rączki szybko pracują. Dobrze nam to idzie, prawda? Jak już coś ulepimy, to musimy czekać, aż to coś wyschnie. Jak myślicie, jak długo czekamy? 2 godziny? 2 dni? 2 tygodnie? Różnie to bywa. Małe przedmioty schną kilka dni, duże, o grubych ściankach, nawet 3 tygodnie. Jak już jest pewne, że prace są suche, to ładujemy je do pieca ceramicznego i wypalamy w temperaturze około 800 stopni Celsjusza przez 6 godzin na tak zwany biskwit, czyli herbatnik z języka angielskiego. Mniam, mniam. Tylko że naszego biskwitu nie da się schrupać, nawet po zamoczeniu w herbatce. Po wypale piec musi wystygnąć. Ostudzone prace szkliwimy, czyli nadajemy pracom kolory. Patrzcie, poszkliwione prace, prawdziwe brzydactwa. Ba, ale to jeszcze nie koniec. Poszkliwione prace wędrują do pieca. Teraz, w zależności od rodzaju szkliwa, wypalają się w temperaturze od 1040 do 1200 stopni Celsjusza. Kolejne godziny oczekiwań, tym razem na efekt końcowy. O proszę, są. Mam nadzieję, że się Państwu spodobają. Zapraszamy do obejrzenia naszej ceramicznej wystawy. Nasze prace możecie Państwo zakupić jako cegiełki. Pieniądze przeznaczamy na aktywizację społeczną.
Danka, to już koniec filmu, a ja nie zdążyłam jeszcze nic powiedzieć o angobie, rytowaniu, zdobieniu i wielu innych ciekawych sposobach pracy z gliną.
Asiu, nie przejmuj się. Będziesz miała przynajmniej o czym opowiadać w następnym filmie.
Yeah, I want to feel ya. You're the one for me. Gonna give it to me. Work it out to me. Sure looks good to me, girl. Loving your procedure. Gonna give it to me. I shoulda give to you. It's more than ecstasy. Gonna catch the beat. 'Cause you're the one for me. Take what you need.